To brzmi jak zły pomysł, ale zostałem namówiony, by przyzwać Siren Heada w Minecrafcie. Zakończyć się pewnie to może tylko i wyłącznie źle, więc życz mi powodzenia, zostawiając łapkę w górę. Plus warto wspomnieć, że zostawiając łapkę w górę zabezpieczysz się przed Siren Headem. Więc subskrybuj też kanał, bo filmy są codziennie o 9:30. Kup koszulkę Minecraft Extreme, taką jak mam właśnie teraz na sobie, ze sklepu pod tym filmem. A teraz zapraszam na odcinek, który prawdopodobnie zakończy się tragicznie. Trycus! Nie żeby coś, ale to wszystko cały czas brzmi jak fatalny, <laughs> fatalny pomysł.
No, co jest? Karol, to jest dobry pomysł, każdy lubi Siren Heada, widzowie lubią Siren Heada, to jest ikona teraz, to jest sztos.
Jakby... Powiedz mi tak, jaki dobry pomysł zaczyna się spotkaniem rozpalonej skrzynki. Skrzynki, która płonie, stoi w ogniu, dosłownie. Jakby, ja nie znam żadnego dobrego pomysłu, który tak się zaczyna.
Stary, no to się zaczyna jak świetna przygoda.
Tak, świetna przygoda, okej, tak.
Ogień, dwóch ziomków, wiesz.
Zdecydowanie, zdecydowanie. I w skrzynce co? Książka? <laughs> Super, też mrocznie. To koniec. To mnie podbudowało, Jeżu, nie powiem.
Czego koniec?
Jakby to jest koniec, bo to jest, mówisz, szlak Siren Heada, tak?
Stary, mam nadzieję, że to koniec twojego gadania i początek wielkiej przygody.
Nie, to jest koniec szlaku Siren Heada, tu nie ma Siren Heada, stary. To jest jakby koniec. Koniec odcinka?
Nie, nie kończ odcinka, zaczęliśmy 5 sekund temu.
Okej, sorry.
Karol.
I w takim razie, skoro to jest koniec, to skąd mamy wiedzieć, gdzie iść? Tam, dalej? Tam, gdzie płonie?
Jakby Karol, ogień. Podążaj za ogniem.
Ogień.
Jeżeli chcesz spotkać coś koszmarnego, podpalony netherrack zawsze jest, wiesz.
Podążamy ogień. To jest kolejne... Jakby, to jest koszmarne. Co to ma być, Jeżu? To jest jakieś... Widzisz to? To jest...
O fu!
O! Z tego wypadło zgniłe.
Z tego wypada zgniłe mięso.
Dobra, ja tego nie zbieram, ja się sobie daruję, <laughs> to jest obrzydliwe. Więc wypada zgniłe mięso, zgniłe mięso na podłodze, ja to nie chcę wchodzić, okej? Ja <laughs> będę chodzić dookoła.
Karol, poczułem się jak w twoim mieszkaniu.
Obrzydliwe. Jak w paczce chyba, albo w bazie.
Aha, chciałbyś, Karol.
No, ej, stary, dobra, ja to otwieram. To jest kolejna książka. I ta kolejna książka mówi... O, co?
Mordo, patrzyłeś tutaj?
A, myślałem, że to jest puste! Coś jest, coś dziwnego, coś ciemnego, co to ma być?
To twój zaginiony brat bliźniak, Karol.
<laughs> O czym ty gadasz, Jeżu?
W końcu go znaleźliśmy.
To nie jest, to jest Przemek Best Games. Czekaj, musimy go uwolnić. <laughs> Chodź, Przemek. Ej, co jest grane? Ej, to jest Przemek, ale on jest jakiś, to jest jakiś zmutowany Przemek, on mnie bije. Ej, weź, Jeżu.
Karol, Karol, strzelaj, strzelaj, strzelaj do frajera.
Weź strzelaj do niego, on mnie atakuje. Dobra, strzelam, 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 ale to nie jest łatwe.
Strzelaj do frajera.
Okej.
Dobra, jest, udało się.
Ej.
Oj. Co?
Dzięki! <laughs> Pamiętaj, wyłącz grę o 3:00 w nocy. Pod żadnym pozorem nie zbieraj ścierwa.
Co?
W sensie, to już jakby złamaliśmy tę zasadę.
O fu. No.
Dalej, pod żadnym pozorem nie łącz go w wiadrze z wodą. Okej, nie miałem zamiaru.
To wszystko brzmi obleśnie, Karol.
Bardzo. I pod żadnym pozorem nie podążaj za zepsuciem. Aha, to jest zepsucie chyba, bo właśnie nie podejrzewam.
A no, tak, na pewno.
Czekaj, czekaj, bo jakby, małe pytanko. Czy my mamy robić na odwrót? Na opak?
No jeżeli chcemy przywołać Siren Heada, to chyba musimy zrobić wszystko na odwrót niż jest w tej książce.
Bo właśnie... Poczekaj, bo ja nie wiem, czy ja chcę przywołać ser. Dobra, musimy przywołać ser, o to chodzi w tym odcinku. O, czy ty to widzisz?
Ej, co to jest?
Czy to wygląda bardzo obleśnie.
Wygląda obleśnie. Karol? Karol, kto nie skacze, ten z policji, dawaj.
Co? Jak to? Au! Ej, to mnie zabija!
Nie można to dotykać, Jeżu!
To? To jest trujące? No to nie wpływaj w to!
To jest... No właśnie nie chcę, ale...
Nie wpływaj w to, dobra.
Dobra, łatwo powiedzieć, nie wpływaj w to, jakby to jakby jest wszędzie, Jeżu, wiesz o tym. Ale to wygląda jak mleko, to nie jest na pewno mleko. A może ja mam...
Karol, masz uczulenie na laktozę, nie możesz do tego wchodzić.
Właśnie! O, wszystko jasne. Kolejny słup, kolejny słup. I... Czego to są za...
I to podpalony, czyli idziemy w dobrą stronę.
Czołgacze?
Co to jest?
Co to ma być? Jakby, czym to jest? To jest bardzo dziwne.
O fu, ej! Czy ty to widzisz?
Ej, dobra, trzeba... Ej, dobra, tu jakieś... Ich jest dużo, ich jest dużo, Jeżu.
Karol, wiesz, że to od nich pochodzi to wszystko?
Pomożesz mi? Ej, ej. Aha, to one to rozprzestrzeniają, to zgniliznę, to są jakieś... Ej, bo ja zaraz zginę, Jeżu, ja zaraz zginę, pomóż mi. Goni mnie mały zombiak.
Uwaga! A!
On jest najgorszy. Dwa serduszka, trzy.
Ja! Okej, trafiłem go.
Okej, ej, one są gorsze niż te Pełzacz?
Ała! Ej, pełzacz mnie bije! Co? Nie, ej, zobacz, co one rozprzestrzeniają corruption!
Dobra, czy ja biję pełzacza? No właśnie, tak mi się wydawało. To jest to zepsucie, co one rozprzestrzeniają.
Ej, trzeba je nawalać.
Okej, czy to one są źródłem tego wszystkiego?
O fu! Ej, to one są tak obrzydliwe w ogóle.
Ej, ale... Czy pozwól mi jedną rzecz, jakby... Czy one są jakoś powiązane z Siren Headem?
<clears throat> Karol?
Co jest grane?
To nie chodziło o ścierwo, że Rotten Flesh.
Tylko o co?
Zobacz na to.
To? Co to jest? Co mi rzuciłeś? Bo... Ej, rzeczywiście.
To jest stary to.
To jest od nich? Co to ma być? Uuu, to wygląda paskudnie.
Ej, o fu, wpadł właśnie do stary tej białej wydzieliny.
Makabrycznie. Ale one też od tego giną, tak?
No tak.
Okej, przynajmniej tyle. Jakby to jest dobry znak, nie?
Ej, wiesz, kiedy one są agresywne?
Kiedy?
Gdy są poza tym szlakiem, jakby.
O! Żyję.
Przepraszam, słuchawkowi userzy.
Sorry, nie jakby... O nie, przepraszam sąsiadów.
<laughs> Ej, bez kitu.
<laughs> Sorry.
Ciekawe, ile osób ogląda ten film o 3 w nocy albo gdy jest ciemno. Piszcie w komentarzach.
Ej, no właśnie, napiszcie w komentarzu wszyscy godzinę, o której oglądacie ten odcinek. Jestem ciekawy, czy ktoś ogląda później niż my gramy w to. W sensie, wiesz, że od 4:00.
Aha.
Bo to jest w sztyfcie to, nie można...
O nie! Ale widzisz te No, to bez kitu.
Tak, ale to już ogarnąłem, to jest właśnie stary w sztyfcie, nie możemy na to...
Karol, nie wąchaj kleju w sztyfcie nigdy.
Czy ja właśnie ci powiedziałem, nie wchodź na to i sam w to wlazłem i zginąłem? <laughs>
Tak, jesteś hipokrytą, Karol.
Tak.
Ej, Karol.
Co jest grane?
Czy ty to widzisz?
Ale co?
Czy to jest Siren Head?
O czym ty mówisz? Gdzie...
Po prawej stronie lekko. Czy to jest sam w sobie Siren Head?
Czekaj, czekaj. Czy coś tam... Ej, to jest drzewo, Jerzy, wiesz, że to jest drzewo.
Tamto? To nie jest drzewo.
Gdzie? O czym ty mówisz? Czekaj, Za mną po prawej...
Po prawej stronie za tobą.
Jezu, tu nic nie ma, wiesz o tym, tu nic nie ma, wydaje ci się.
Po prawej stronie, Karol, no!
Ej, ja nic nie widzę, czy ja to ci powinienem widzieć w tym momencie?
Ja pierniczę. Dobra.
O czym ty...
Bardzo śmieszne, Karol.
O! Nie, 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 dobra, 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 widzę! Ej, teraz widzę, co to jest? Co jest?
Nie wiem, mi to przypomina Siren Heada.
Do jasnej.
O nie, jeszcze zwykłe potwory.
Ej, coś to jest takiego rzeczywiście, ty?
Im więcej jest tej corruption, tym więcej jest potworów, stary.
Au! Ej, masakra, rzeczywiście jakieś pająki, takie normalne moby minecraftowe też mnie atakują tutaj teraz, bardzo dużo ich jest.
Ej, pamiętasz, co było na książce? Nie wkładaj nigdy do wiadra.
Nie... A, żebyśmy nie walili wiadra nigdy więcej.
Tutaj jest pomnik Siren Heada.
Kurde, było tak słabo widać, ale to chyba rzeczywiście jest Siren Head. Jakby to są nogi, ręce.
A tutaj jest wiadro. A my mamy to...
Mamy wrzucić to do wiadra? Czy jesteś tego pewny? To jest takie pytanie.
No ja już wrzuciłem. A ile tego musi być, myślisz?
Nie, mam 6. 4, 5, jeszcze jedno mi zostało, Jeżu.
I co, to się będzie teraz gotowało, czy jak?
6.
Nie wiem. A więc reasumując, to był jakiś scam, to wcale nie zadziałało. Jest już trzecia, prawie 20. Żadnego Siren Heada nie było, przeszliśmy cały szlak, zrobiliśmy to, czego mieliśmy nie robić.
Ej, no, bez kitu. Ej, Karol!
Słyszysz to?
Właśnie słyszę i to widzę od razu.
On? Gdzie to? Czekaj, czekaj, bo jestem ślepy, co jest grane, bo... Czy to jest Siren? Okej, to jest Siren Head.
Ej, co się dzieje?
Już go
Zobacz, jaki świat się stał niespokojny od razu.
Co jest grane? Jak jest niespokojny. Ej, rzeczywiście bez kitu jakiś wilk atakujący...
Karol, Karol, on się chyba obudził. On się obudził!
Czy on na nas biegnie właśnie w tym momencie?
Tak.
Ej, dobra, strzelaj do niego, strzelaj do niego!
Czekaj. Strzelam właśnie.
What? Co jest grane? Ej, nie podświetla się jak inne mobki.
Ej, no, bez kitu. Ej, udało mi się.
O, udało! Ej, dobra, teraz go widzimy.
Zobacz, widzisz to, jaki on jest ogromny.
Ej, dobra, kozacko, teraz dokładnie widać, gdzie jest Siren Head, to jest naprawdę dobre.
Aha. Teraz da się przed nim przynajmniej uciekać.
Ej, dobrze, dobrze, wiemy, gdzie jest. Ej, weź go strzel, stary, znowu, strzel go, nie uciekaj aż tak szybko.
Dobra, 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 dobra.
Ej, może go pokonamy, może go pokonamy.
Okej. Jest.
Jakby mamy łuki, możemy go trzymać, jakby chcemy go przywołać tak, żeby ktoś inny miał problem przez niego?
Na pewno, ale to po co go przywoływaliśmy?
Myślałem, że go przywołuję.
No właśnie tak sobie myślę, żeby oddać teraz ten świat jakiemuś widzowi na przykład i go sprankować w ten sposób.
Siren Head prank mówisz, tak?
Siren Head prank, no dokładnie.
To jest coś, o co mi ludzie spamują od dawna, więc w sumie może to jest dobry pomysł.
Stary, to jest coś, co ja właśnie chciałem też właśnie pocisnąć od jakiegoś czasu.
Ej, czemu tego nie zrobiliśmy na serwerze widza? To byłoby kozackie.
No właśnie, stary.
O.
Słuchajcie, 10 tysięcy łapek i robimy razem z Karolem Siren Head Trolla.
O! Dobra, dobra, on jest blisko, stary, bo ja go widziałem.
Uciekaj, uciekaj, ja go trzymam na dystans.
Dobra, dobra.
Ej, ile on ma życia w ogóle?
Teraz strzelam, strzelam, strzelam go. Nie wiem, ale wpakowaliśmy w niego naprawdę dużo strzał.
Próbujemy się do niego zbliżyć? Czekaj, on teraz do ciebie idzie, nie?
Chyba tak, ale nie podchodzi, bo naprawdę w niego nawalam ostro.
Uwaga. Bang! Ej, walnąłem go z bliska.
Z mieczyka?
Jaram się trochę. O! O nie, o nie, o nie, o nie.
Ej, trochę hardcore, trochę hardcore.
O nie, au!
Okej, walnąłem go też. Walnąłem go drugi raz.
O nie, tu jest więcej mobów.
Trzeci raz. Ej, on ma chyba nieskończoność życia, stary. Potrzebujemy pułapki na niedźwiedzie. Kto nie oglądał odcinka, gdzie mieliśmy naprawdę hardkorową przygodę na pikniku, znaczy nie pikniku, tylko na wypadzie.
No, bez kitu. Karol, ile mobów tu się zbiera? On przyzywa moby!
Okej.
On przyzywa moby!
Nie żeby coś, ale nie żyję.
Co to jest?
Ja nie żyję, Jeżu. Ja już nie wiem, co to jest. Szczerze mówiąc, Jeżu, wolałem już ten moment, kiedy wydawało mi się, że to jest fake, bo nie poradzimy sobie z nim, wiesz o tym. Jakby pół godziny go bijemy.
Karol.
<laughs> Co jest? A, tu jesteś, byczku. Dobra, siema.
Chodź, musisz mi pomóc. Musisz mi pomóc. O, jest!
No, co jest grane?
Dobra, nieważne.
Co? Co jest?
No, jakby...
Jeżu, nie. Nie!
Karol, zawsze sobie w ten sposób radzimy.
Nie! Czy to jest twoja klasyczna skrzynka jeża?
A...
O nie, naprawdę?
Dawaj, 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 nawalamy, Karol.
Nie, nie, naprawdę myślę, tak się kończy każdy nasz odcinek.
Tak się rozwala Siren Heada. Bang! Bang! I co teraz, Siren Head?
<laughs> Dobra, strzelaj, strzelaj. Ja go z bazuki. Ale on już padł?
Karol, tak się to robi. No, każdy to wie, co?
Czy on?
Nie, on...
Nie, on nie padł, on tu jest! Ej, nawalaj Siren Heada, bij Siren Heada!
No, jest tutaj. Dobra, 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 dobra.
Skurczybyka, bij go!
No i co, Siren Headzie? Patrz, jak spadł.
Ej, dobra, stary, do dziury, do dziury, większa dziura.
Da, pyk.
Ej, w kwasie jest, kozacko.
Ej, no.
Dobrze, dobrze.
Nie przejmuj się ammo, nie przejmuj się ammo.
Dobra, ej, on jest draniem, ale ja mam bardzo dużo amunicji akurat, ja się nie przejmuję.
Ile on ma życia?
Nie wiem, ile ma życia, ale on nadal nie ginie, Jerzy, już byłem pewny, że to jest koniec.
O nie!
Ale to nie jest koniec Siren Heada, stary, on żyje i ma się chyba dobrze? To jest dobry pomysł, tylko trzeba do niego podejść trochę bardziej.
Ej, czekaj, walimy w tą wodę, żeby...
O, uważaj!
Coś stało.
Sorry!
Bo mi za blisko rzuciłem, za blisko rzuciłem.
Co ty zrobiłeś, Karol?
Jest już git, już jest git. Bo to jest kwestia, żeby, stary, po prostu nie rzucać pod nogi tych granatów.
Bang!
Au! Szkielet! Szkielet mi walnął! Ej, stary, nie rzucaj granatów, nie rzucaj granatów, bo musimy wydostać stąd.
Dobra, uciekaj, Karol, uciekaj!
Jak? Jak? Gdzie?
O nie, szkielet!
No nie, szkielet wszystko zepsuł!
O! Co? <laughs> Karol? Jest! Jest, Karol!
O! Bang, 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 bang.
Dostał!
Dobra już, okej.
Dostał! O to w tym chodziło.
Da się pokonać Siren Heada, okej.
Karol, nie przyzywamy go już nigdy. Już nigdy.
Nie, nie, to było jakby. Czemu właściwie przywołaliśmy go w pierwszej kolejności?
Bo chcieliśmy sprawdzić, czy to działa, co?
I działa. Słuchajcie, nie róbcie tego, nie grajcie w Minecrafta o 3 w nocy.
Zobaczyliśmy. Nie róbcie tego, no. To cześć!
Elo!